Witam.
Dzień dobry.
Tam jak tam.
Eee, no w porządku, w porządku, właśnie zmierzam na spacerkę tutaj po chodniczku. Eee, Janusz Galareta, miło poznać.
Może... A, dobry, dobry, Artur. Może gdzieś podwieźć pana?
Artur. Eee, no, no jak najbardziej, no jakby pan taki uprzejmy był, to, to pewnie, pewnie.
No gdzie? Gdzie? Zapraszam sobie tutaj, dobra.
Eee, no jakby to powiedzieć, bo nie wiem z kim mam do czynienia, ale no, musiałbym, proszę pana, na policję coś zgłosić.
A policja, dobra. A dokumenty pan ma wyrobione?
No nie mam, nie mam, bo ja dopiero, wie pan, z- zagubiłem dowód gdzieś ostatnio, a już taki wiek, że chyba ważność i tak tracił. Czym pan się w ogóle zajmujesz?
Nie wiem, no dzisiaj chwilę pojeździłem na kurierce, ale kasa z tego marna.
Marna kasa, no wiadomo.
O, chłopak, skąd ty masz takie auto?
No.
Siemano.
To?
Dzień dobry, dzień dobry.
Pożyczyłem.
Skąd takie autko? Kurde.
Pe- pewnie w leasing wzięte, w leasing.
Ba.
To twój kolega?
Ta.
Siemano, siemano.
Dzień dobry, Janusz Galareta z tej strony.
Witam, Mateusz Mazur.
E, no, to miło poznać, panie Mateuszu. Tutaj muszę...
Tam z tyłu jakieś siedzenia są chyba na tej kanapie. Pan co planuje tu robić?
Zamierzam zwalczać przestępczość w mieście. No, tak sobie pomyślałem, że będę ścigał koru- skorumpowanych urzędników, bo wkurwia mnie to, że po prostu nie ma sprawiedliwości na tym świecie, nie? Trzeba coś zmienić w tej Polsce, żeby to ruszyło.
Dobra, panowie, tu musicie iść do fotografa i wyróbcie sobie tak dwie fotki.
Dzień dobry, proszę pani, nazywam się Janusz Galareta, to jest pan Mateusz Mazur. Chcielibyśmy sobie wyrobić zdjęcie do dowodu. Dobrze, bardzo pani dziękujemy. Tutaj pieniążki do pani, do wszystkiego dobrego. Tutaj w zasadzie mieszkałem dawno, ale y, papiery zgubiłem. Muszę wszystko powyrabiać, bo ważność traciła. A, no słyszałem, że ten y, pan Artur chyba, tak, on też tam z Gdyni.
A, to ja z Gdyni.
Właśnie mu mówiłem, że byłem tam niedaleko Gdyni w takim akwaparku zajebistym. O, tutaj jakiś pan stoi.
O, to jest ktoś, zapytamy.
Yy, tak, to tutaj, dzień dobry, proszę pana, nazywam się Janusz Galareta, ja tutaj yy, po odbiór dowodu, bo skończyła mi się ważność, no i tak miałem dzisiaj się zgłosić, S M S dostałem przypomnienie. Yy, dziękuję panu bardzo i do, do zobaczenia, równy z pana urzędnik, oby więcej takich w mieście, mam nadzieję, że nie skorumpowany nie bierze w łapę, skurczybyk. Dobra, ogarnięte, tutaj urzędnicy zajebiście jednak pracują, może nie ma korumpów. Dobry wieczór.
Telefon czy da radę tutaj u pana zakupić?
Da radę, za pięćset pięćdziesiąt.
O, dobra.
Kurwa, za pięćset pięćdziesiąt telefon pojebało ich.
Teraz idzie jak popierdolony, kurwa, człowieku. Myślałem, że dzisiaj będę wpierdalał, kurwa, e, zupki chińskie, ja będę wpierdalał sushi.
No i elegancko.
Trzynastkę czy czternastkę chcesz?
O kurde.
Trzynastka dzwoni, a czternastka wysyła es em esy, także proszę bardzo. Wydaje mi się, że problemu nie będzie ci sprawiał.
E, tam to Polska jest to.
Jeżeli będzie ci problem sprawiał, to, to się pierdol, nie?
Nie.
Nie przychodź z nim.
No właśnie, w skrócie, człowieku, co my się będziemy przejmować, w Polsce żyjemy.
No właśnie, że tak.
No.
Komuś skroisz zawsze. Następny!
Dobry wieczór,
Trzymaj się.
Siemano.
dzień dobry. Proszę pana, ja również po telefon bym poprosił.
Telefon, jasne. Nie ma problemu żadnego, przyjacielu, żadnego.
Ale, proszę pana, jakąś zniżkę może na kartę dużej rodziny, coś takiego?
Nie, niestety nie.
O rany, dobra, no to będzie.
Ceny są ustalone.
Ten co dzwoni, ten co dzwoni.
Co dzwoni? Trzynasteczka, nie ma żadnego problemu.
Pewnie.
Gotówką, kartą
E, to gotowa będzie lepiej, żeby nikt nie widział. Proszę bardzo.
i trzymaj telefonik ode mnie.
E, dziękuję bardzo.
I miłego dnia ci życzę.
Wzajemnie, wszystkiego dobrego.
Następny.
Ten?
Kurwa, pięćset pięćdziesiąt złotych. Ja pierdolę.
Ja pierdolę. Ale masz, tak?
No mam jakiś taki dziadowski, tylko ponoć dzwoni, nie da się pisać.
Ci w chuja zrobił, działa pewnie wszystko.
Czekaj, ja tu muszę jakieś Nederlandy ustalić. Co my jesteśmy? Poli Polonglish?
Po, polisz, polisz.
Polish, Polish.
To idziemy co ten egzamin zdawać, nie? Dobra.
O kurwa, ale zajebista nuta. Taka po pozytywna.
To się akurat skończyło, ale puściłem playlistę całą tego artysty.
Kurwa, zajebisty artysta, muszę go poznać. O kurwa, to przecież moje piosenki.
Naprawdę?
No poważnie, wykonałem tutaj tekst.
O cholera, dobra.
Dzień dobry, proszę pani, my tutaj na teorię, teorię.
E, kategoria B, poproszę.
Czy jako kierujący pojazdem, który uczestniczy w wypadku drogi, masz obowiązek udzielania niezbędnej pomocy ofiarom? Tak. Kurwa! Ja pierdzielę.
To jest.
Oblałem, oblałem, cholera, jeszcze raz jadę.
Cholera. To dawaj jeszcze raz.
Tutaj nie jest podchwytliwe. Kurwa! osiemdziesiąt, osiemdziesiąt pięć procent, osiemdziesiąt pięć procent.
Nie zdałeś? Ale zdane czy nie zdane, kurwa?
Niezdane, oblane, oblane.
Ja pierdolę.
Już nie mam kasy prawie. Ostatni raz to robię i chuj. Kurwa! Jeszcze gorzej, jeszcze gorzej, jeszcze gorzej.
Nie, no to jest kurwa niemożliwe.
Kurwa, no nie wierzę w to.
Jak ty to kurwa robisz?
No kurwa, nie wierzę w to.
Ja ci się dorzucę w razie czego.
No ci oddam, ja ci oddam, no czekaj, zobaczę ile, już chyba chuj. Kurwa, dziewięćdziesiąt, kurwa, zdane jest.
Zdałeś.
Dobrze.
Ma, masz kasę na praktyczny, czy ci przelać?
A, zajebiście wyszło, no trzeba by było przelać chyba, ile tam trzeba?
Ale trzeba pięćset, a ile masz, to ci przeleję.
pięćset, pięćset.
Już na tego TikToka coś stawiają, widzę.
Dziękuję, wracamy do ośrodka.
Kurwa, panie egzaminatorze, jak było? Jest kurwa, zdane!
Brawo! Brawo, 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 brawo!
Kurwa, dobry jesteś.
Tak jest.
<laughs> O tak, o tak. O tak, to jest najlepsze tutaj w snach. Jestem kurwa Galareta i nie wciąga mnie już żadna meta. O, dawaj mi jednego gieta, kurwa, yo, yo. E.
A jaki plan na teraz?
Ciężkie cholerstwo. Pięknie.
Się kurwa nie opłaca, dziewięć złotych dostałem za to. Nie opłaca się, za pięć elementów też dziewięć złotych.
Oczywiście. Pierdzielamy stąd.
Chujowa ta praca, jedziemy na kuriera.
Dzień dobry, gdzie, gdzie tu jest szefu?
I szefu tam na hali.
Super, ci dziękuję.
Dobry szefie, dobra, dzięki za trasę.
Dobra, tutaj pod rampę, tak? Ma się ustawić. Jest.
Kurwa, mordo, kulejesz, to ty na L cztery idź, a nie.
O, krusza noga, krusza noga po prostu chyba.
A, wiem jak jest.
O, lipka. E, dzień dobry. Paczuszka dla pani. Proszę bardzo, panienko. Do widzenia. Dla pani z przesyłeczką, proszę. Wszystkiego dobrego. Dobry, dobry panie, proszę bardzo, paczuszka. Do, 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 do widzenia.